Cześć! Biegnę do Ciebie z informacjami, że już piątego listopada w Poznaniu, w Lulu Cafe, w Centrum Handlowym Avenida odbędzie się stacjonarne spotkanie dotyczącego tematu pieniędzy. Ono się odbywa przy okazji premiery książki Jak zarządzać pieniędzmi w czasach kryzysu i właśnie o tym będziemy na tych warsztatach i spotkaniu rozmawiać przez pełne trzy godziny. Rozpoczniemy od praktycznego warsztatu z układania budżetu domowego. Później będziemy mieli wykład dotyczący technik odzyskiwania spokoju, czy takich technik, które każdy z nas będzie mógł sprawnie wdrożyć w swoje codzienne życie. Będziemy również mieli pokaz mody, na których będą promowane polskie materiały, polscy producenci i będziemy mieli okazję zobaczyć fajne kreacje przygotowane przez Event Fashion. Następnie będziemy mieli cztery panele dyskusyjne. Każdy z Was będzie mógł wziąć udział w jednym z nich, one się będą odbywały równolegle. Tematy, jakie tam będą poruszane, to jak sobie radzić z porażką, kiedy i jak korzystać z kredytów, w jaki sposób operacyjnie przygotowywać budżet, ale również jakie są techniki na odzyskiwanie spokoju i dzięki temu podejmowanie racjonalnych decyzji. To co? Mam nadzieję, że widzimy się już piątego listopada w Lulu Cafe w Poznaniu w Centrum Handlowym Avenida. Do zobaczenia.